Siemano, dam wam dzisiaj 5 powodów, dlaczego warto kupować Wojanka. Pierwsza rzecz, że jest giga tani, chyba 4,99, jak się nie mylę. Dla niektórych to jest drogo, dla niektórych tanio. I uwaga, bo on się szybko wyprzedaje, a do tego też powiem, że on jest tylko w Żabkach, a Żabka jest prawie w każdym miejscu w Polsce, więc naprawdę polecam. Druga rzecz to jest, że jest giga pyszny, po prostu widzieliście na moim kanale, że najlepszy soczek na świecie, no i ja się z tym zgodzę, Wojan się zgodzi. Jeszcze tamtego nie piłem pomarańcza brzoskwinia, ale według mnie to ten jest GOAT. Trzeci, a zarazem najważniejszy, to jest to, że nie ma chemii, cukru, jest samych owoców. I dla tych, co na przykład chcą się zdrowo odżywiać czy coś, to jest nie dość, że pyszne, to jeszcze jest truskawka, malina i tam jest jeszcze pomarańcza, brzoskwinia, więc polecam. Nawet ten, kto nie lubi Wojana. Czwarta rzecz, że jest giga pojemny, no ma 500 ml, co jest dużo i dla niektórych starczy gdzieś na 2 dni, ale to zależy, ile kto pije. No i to też w sumie, no to powiem, że naprawdę polecam, nie tylko w smaku jest dobry. Piąta i zarazem ostatnia rzecz to jest soczysty, orzeźwiający i możesz go brać, gdzie chcesz, no bo patrzcie, normalnie sobie go biorę i piję, no. No to po prostu najlepsze. To koniec, trzymajcie się, pa!